Witam serdecznie z tej strony Zaiber, a to kolejna odsłona Vape Heaven. Tym razem nie będziemy niczego testowali, a pokażę mój kolejny zakup. Czyli ostatnio zgarnąłem z promki, bodajże na VapeTechu, kilka bardzo fajnych longfilli, to znaczy mam nadzieję, że będą fajne, bo jeszcze ich nie testowałem. My zobaczymy to w najbliższym tygodniu, a póki co przedstawię, co zakupiłem. Podzielę to teraz jakoś na gatunki, bo to mamy po 2, 2, 2, 2. Dobra. Zacznę od frisów. Dwa frisy. Ten Mango Morela, który testowaliśmy na kanale, był po prostu totalnym sztosem. Dla mnie to była 6+, w ogóle S+ ocena, the best of. Tutaj mamy tak, truskawka. Ciekawe, jak się sprawdzi sama truskawa. Podoba mi się ten styl opakowania. Nie czy że on nie jest taki z połyskiem. To i te, jak to się mówi, obrazki na nim są zachęcające, powiem szczerze, do zakupu. Taki retro styl, który mi się szczerze mówiąc bardzo podoba. Nawet artystyczny w pewnym sensie bym powiedział. No dobra. Truskawka. Zobaczymy. Kolejny malina cytryna. To może być ciekawy miks. W szczególności, że to powinna być kwaskowa nuta, chociaż już na kanale spotkaliśmy się z cytryną, która była dosyć słodka i to bardzo fajnie się sprawdzało. No, zobaczymy w praktyce. Teraz retro. Dwie, co mam, raczej ten, dwa longfile od retro. Pierwszy to jest czysta malina. Może być ciekawe. Wydaje mi się, że to może być posmak w stylu mamby malinowej, ale pożyjemy, zobaczymy. Owoce egzotyczne. Sound good, więc oczywiście czekamy na testy. Teraz dwa pojedyncze. Chilled Face, Chill Apple Green. Coś z zielonych jabłek, czyli mam nadzieję, że jakaś fajna nuta kwaskowa, tak jak to było z Selfie Pixelem i Wotofo jednorazówką. Kolejna to będzie, znaczy kolejny to będzie Vapey Summertime Citrus Punch. No, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj widzę grapefruity na tym, na powiedzmy tym logo, opakowaniu. A co będzie w środku? Nie wiem. Jeszcze tych Summertime'ów nie sprawdzałem, więc tym bardziej jestem, powiem szczerze, podjarany możliwością sprawdzenia tego. Co wrzucę w najbliższym czasie na ruszt? Nie wiem. Wy na pewno jeszcze zobaczycie Selfie Pixela. W obecnej chwili już powinien być udostępniony, albo jeszcze nie. Jeszcze nie powinien być udostępniony, dopiero będzie udostępniony Mocna Mięta. Polecam zobaczyć. I ostatni, to mnie dosyć ciekawi.
Black Fog Tobacco Premium koncentrat. Do tej pory na kanale jeszcze nie testowaliśmy niczego o smaku tytoniu, więc tym bardziej jestem ciekawy, jak to będzie smakowało. Od momentu, kiedy rzuciłem fajki, minęło już bardzo długo, szczerze mówiąc. Więc jestem ciekaw, jak mój organizm też, albo bardziej receptory smakowe zadziałają w momencie właśnie czegoś o smaku tytoniu. Mam nadzieję, że nie będzie mnie ciągnęło do analogów. No ale nie, no raczej nie powinno. Sprawdzimy sobie i też będzie fajnym porównaniem, żeby sprawdzić, jak będzie oddawało to smak papierosa, tego zwykłego papierosa analogowego. Są osoby, które dopiero na przykład się przerzuciły albo po prostu lubią smaki takie właśnie tabako i w tym przypadku możliwe, że to będzie coś dla nich. Nie wiem, jeszcze na razie nie oceniam, to są oczywiście moje przypuszczenia. A na kanale w najbliższym, może nie tak w najbliższym czasie, bo to będzie gdzieś miksowane, chociaż szczerze mówiąc ten tabako, nie wiem, czy go nie wrzucę na ruszt w pierwszej kolejności, bo powiem szczerze, jestem podjarany sprawdzeniem już totalnie czegoś innego smakowego. Bo zasady już większość owoców, jakichś deserów, innych pierdół już była testowana w jakiejś takiej formie prostszej lub bądź bardziej skomplikowanej, jeżeli chodzi o miksy smakowe. Więc zobaczymy coś nowego. Na chwilę obecną to będzie dla Was dopiero za 2 tygodnie. Ja już będę testował, będę sobie przygotowywał to wszystko. Mam oczywiście standardowo już rozlaną bazę 0 w 60-40 dawka. Ono będzie sobie rozlane, będzie sobie dojrzewało, czekało. A my co? A my się widzimy w najbliższym tygodniu, który będzie przed nami. Na chwilę obecną życzę Wam udanego weekendu. I co tu więcej mówić? Pozdrawiam, niech vape zawsze będzie z Wami. Zachęcam do lajkowania, subskrybowania, wspierania kanału. Link będzie standardowo w opisie materiału. Smaczna chmurka. I co tu dużo mówić? Niech vape będzie z Wami. Elo!